W ramach wydarzenia Kazimierskie Wzgórze Sztuki realizujemy serię edycje dla seniora. W ramach tej edycji głównym wydarzeniem jest wystawa prac Stanisława Koguciuka, połączona z wystawą prac Piotra Czapki, którą możemy oglądać przez cały tydzień tutaj na Kazimierskim Wzgórzu w pięknym przeszklonym pawilonie.
Wystawa prezentuje kilkanaście prac ze zbiorów jego przyjaciela Piotra Czapki. Miejsce jest nieprzypadkowe, bo właśnie w Kazimierzu wielokrotnie Stanisław Koguciuk na rynku sprzedawał swoje prace. Na wystawie prezentowane są sztandarowe tematy artysty. Cztery pory roku, Madonna wśród aniołów, humory, martwa natura, a także kilka tematów religijnych. Prace przyciągają uwagę swoją kolorystyką, zaskakującą kompozycją. Obejmują obrazy namalowane w ostatnim dziesięcioleciu jego twórczości.
Jeszcze na koniec chciałam Państwu pokazać portret Stanisława Koguciuka, który również dzięki uprzejmości pana Piotra Czapki dostaliśmy na wystawę. Jest z nami obecny nie tylko duchem, ale też swoim wizerunkiem. Proszę Państwa, sztuka ludowa jest sztuką interesującą, którą, jak pokazuje przykład Stanisława Koguciuka, warto nabywać, warto kolekcjonować i na pewno z przyjemnością również ją eksponować. Zachęcam Państwa również do tego, aby zainteresować się twórczością pana Piotra Czapki, który ma się całkiem dobrze i myślę, że jeszcze wiele rzeczy stworzy i myślę, że warto również nabyć jego dzieła.